Witam Was wszystkich serdecznie w pięćdziesiątym odcinku Przeglądu Newsów. Pięćdziesiąteczka stuknęła. No ładnie, ładnie. Zaczynamy. Starfield na PlayStation pięć. Tak, a może jednak nie. Plotkom nie ma końca po wypowiedzi jednego z devów Bethesdy, Pete'a Hinesa. Pete wspomniał, że drzwi są otwarte i dał nadzieję, że owy tytuł jest tylko czasowym eksem dla Xboxów i P C. Jednak generalny menadżer Microsoftu Aaron Greenberg nie pozostawił żadnych złudzeń. Starfield nie zadebiutuje na konsoli Sony. Koniec, kropka. No szkoda. C D Projekt zatrudnia moderów do ulepszania i rozwijania Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. W sumie na P C i tak już wykonali lwią część za C D P. To czemu by im w końcu nie zapłacić? Blizzard podkręca atmosferę przed premierą Diablo dwa Resurrected i wypuszcza do sieci prezentację barbarzyńcy. Mnie nie musi już przekonywać, bo zakupiłem preorder i tak wstydzę się tego, bo obiecałem sobie, że nigdy więcej preorderów po Cyberpunku. A tak dla przypomnienia, już dwudziestego trzeciego września będziemy walczyć ze złem. Sony zdradziło, ile przyjdzie nam zapłacić za nowego Horizona. Zaprezentowało także wersję kolekcjonerską. I muszę przyznać, że ceny lekko zwalają z nóg i lepiej usiądźcie, zanim zaczniecie tego słuchać. Za edycję standardową na P S pięć przyjdzie nam zapłacić trzysta trzydzieści dziewięć złotych, na P S cztery niewiele mniej, bo dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dalej jest jeszcze ciekawiej. Za cyfrową edycję Deluxe zapłacimy na obu konsolach trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Wersja kolekcjonerska zapowiada się nad wyraz ciekawie. Będzie zawierać aż dwie figurki, Robomamuta, Mumakła i Aloy. Oczywiście znajdzie się tam jeszcze artbook i inne popierdółki, ale najważniejsze są figurki, które wyglądają zacnie. Powyższe ceny dotyczą oczywiście P S Store, a teraz ceny pudełkowe, które są i chciałbym powiedzieć, że niższe, ale niemiło mnie zaskoczyły. Za wersję podstawową na P S cztery zapłacimy trzysta dziewiętnaście złotych, na P S pięć trzysta trzydzieści dziewięć, czyli tyle samo co za wersję cyfrową. Ceny dość dziwne, bo pudełka zazwyczaj są tańsze od cyfry, a tu niemiłe zaskoczenie. Edycji kolekcjonerskich mamy dwie i zostały wycenione na osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I już wiem, że w dniu premiery tej gry nie kupię, bo jeszcze mnie na tyle nie pogrzało, żebym wydał ponad trzy stówki na grę. No chyba że po PlayStation Showcase dwa tysiące dwudziestym pierwszym będą tak nakręcone, że mi odwali na tyle, że jednak ten tytuł nabędę. Do sieci właśnie trafiło wideo z gameplayem gry Projekt Magnum. To podobno roboczy tytuł. Gra wyjdzie na P C, P S cztery i P S pięć. Wygląda zacnie, a wręcz oszałamiająco. Wydaje mi się, że tytuł ten będzie czymś, co będzie przypominać Anthem. Oby tylko tak nie skończył, jak gra E A. Ja jestem pełen nadziei. P S. Czy tylko mi te latające robotyczne ośmiornice kojarzą się z Matrixem? Sony nareszcie obudziło się z zimowego snu i zaprasza posiadaczy PlayStation pięć na pokaz, na który zaprezentuje produkcje zmierzające na Next Gena. Już dziewiątego września o godzinie dwudziestej drugiej japoński gigant zaprezentuje gry na PlayStation pięć. Pokaz będzie trwał około czterdzieści minut. Możemy spodziewać się, że zostaną zaprezentowane takie gry jak Gran Turismo, nowy God of War, nowy Horizon. Jestem ciekaw, co jeszcze Sony szykuje dla nas, może jakieś nowe I P? Czekam. Microsoft zaprezentował nową wersję Xboxa Series X, ale nie bójcie się, nie jest to żadne Pro, a tylko Far Cry'owa edycja specjalna wydana z okazji szóstej odsłony gry od Ubi.
Co ciekawe, konsoli tej nie będzie można kupić, a tylko wygrać w konkursie. I już widzę tę horrendalną cenę sprzedaży tego Xboxa w sieci. Podobno szczegóły konkursu znajdują się na stronie Microsoftu. Mi nie udało się taki znaleźć, a w źródle informacji, gdzie znalazłem tego newsa, nie podali linka. Dam znać, jak coś znajdę. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie newsów. Pozdrawiam. Pa!